Dziękuję bardzo Kunoi za wspierającego na poziomie fajny ziomeczek. Giga dzięki. Wszystko zostanie przeznaczone na rozwój kanału. Teraz już zapraszam do filmu. Witam was wszystkich, słuchajcie, mam drona, mam statyw. Dzisiaj jest kolejny dzień naszego dnia w górach. I dzisiaj, słuchajcie, mamy plan, mamy półtora godzinki nauki jazdy na nartach z indywidualnym instruktorem. Śnieg sypie, taki bardzo drobny, ale sypie. I idziemy. Tak wygląda w ogóle tutaj kamienica. W ogóle nigdy nie wiedziałem, że w kamienicach jest tak ładnie. Ładniej niż w blokach, słuchajcie. Jedziemy na zakręt śmierci. I to jest wow, widzowie. Zobaczcie na te drzewa. Giga, co?
Mhm.
Pięknie to wygląda. Zaraz dojeżdżamy, patrzcie na mapę. Trzeba tu potem połazić, jakieś foty porobić, bo jest pięknie.
Za 400 metrów dotrzesz do miejsca docelowego.
O, już Czesław nam mówi. Zakręt śmierci! Jest tabliczka. Uwaga, uwaga. To jest zakręt śmierci. Ja wiem takiej śmierci?
No, zaraz zobaczysz, patrz panoramę po prawej.
O kurczę, pieczone.
A, nie widać, dobra, bo nie sfilmujesz. Teraz będziemy zakręcać, tak? To jest 360 stopni chyba.
Jesteś na miejscu.
Ty, takie przeciążenia jak na rollercoasterze trochę poczułem. Idziemy na punkt widokowy. Pokazać wam. Jest ślizgo dosyć. Ale jest pięknie. Zwykle z tymi widokami nie mamy szczęścia. Ale jest pięknie. I jeszcze zimą. Przyjedźcie tu zimą koniecznie. Kręt zaczyna. Idzie tak. Kończy się tu.
Święte są szlakiem walońskim imienia Juliusza Naumowicza.
Piryt był pozyskiwany jako surowiec do produkcji kwasu siarkowego.
Tak.
Widzisz.
<clears throat> Piryt to też złoto głupców.
A kwas był używany jako składnik do farb do sukna, czyli produkcja atramentu, prochu strzelniczego i tak dalej.
Możecie sobie tu przeczytać.
Dlatego piryt był niezbędny. Widzisz?
Także tutaj mamy na sztolnię, tam będzie można wejść nie bez przewodnika.
Dopiero w XIX wieku zaprzestano, a pod koniec XVIII powstała fabryka kwasu.
Mamy sztolnię. Tylko trzeba tam jakoś zejść. Nie wiem, czy będziemy zapuszczać się dalej. No nie powiem. Trochę creepy.
Sztolnie są ogólnodostępne. Nie są niebezpieczne. Ale przy taką śnieżycą można się tutaj schować. No już kilkanaście metrów weszliśmy w głąb chyba, co?
No jakoś.
Dlatego piryt był nazywany złotem głupców, ponieważ on się mienił tak jak złoto. Ale wydobywany był do innych celów. Pójdę synek tam do załom, pokażę. Widzą, gdzie ta kopalnia sięga. Świeć sobie pod nogi głównie.
I jest straż. Tutaj była jedna z rur. Najprawdopodobniej, ponieważ zostało wyrobisko. Szłoby się do góry. Jest to dosyć długie.
Zobacz jeszcze, gdzie to sięga. Spokojnie. Jest piryt. Tak mi się wydaje, że to on, bo się błyszczy. Ha! Ale to jest ciepło. Ogólnie w fortyfikacjach MR-u, w jaskiniach tak przez cały rok jest około plus 5 do 8 stopni.
A nie, to chyba też, zobacz. Błyszczy się. Mogą to być jakieś nacieki też wodne, wiadomo, ale czuć jakąś stęchliznę w powietrzu. Patrz, tam to ładnie widać. Jest taki naciek chyba wodny, zobacz, to jest... Spójrzmy, jak to daleko jeszcze sięga. Niedaleko, to już jest zaraz koniec.
To jest jakaś...
Tu już jest koniec jaskini.
Idziemy do drugiej. Generalnie wszystko jest na takim, no widać, że wyrobisku. Róbmy zdjęcia tych sopli, ponieważ są naprawdę piękne.
Mega.
Plus jeszcze pada śnieg. Jest doskonale. Wziąłeś tą skałę?
Spójrz, rosło na małej, cienkiej warstwie ziemi, na skale. Drzewo jak rosło zbyt wielkie, po prostu przeciążyło. A korzenie szły na boki. No nie w głąb, bo w głąb są skały, więc... No, nieźle.
Będziemy tu przychodzić na eksplorację. Tam widać jedną, tą najłatwiej dostępną. Tu widać drugą i tu trzeba zaskakiwać, robić taki troszeczkę parkour. My sobie to odpuścimy, ale jak widać jest.
Wygląda podobnie pewnie. Myślę, że tamto jest dłuższa i tak.
No na Google było, że jedna jest dłuższa i jedna jest krótsza. Fajnie wszystko wygląda, polecamy.
Dokładnie, pierwszy raz tu jestem.
Jak to wygląda. Jest doskonale. Czy polecamy, czy nie? Oczywiście, że tak. Pewnie, że polecamy. Polecamy?
Mhm.
Kurczę, sztolnie pirytu ogólnodostępne bez przewodnika, czaj czy to? Pięknie, to jest piękne, piękne. Piękne. Takie piękne skałki, tam taki widok. I bezpłatny parking, Dino Park. Jest to jedyny bezpłatny parking, trzeba przejść 450 metrów. Dalej już są tylko płatne po 10 zł. I gdzie idziemy, bo nie powiedzieliśmy. Do Dino Parku.
Do Dino Parku. Tam są takie, wiecie, figury olbrzymie dinozaurów. Więc dla małych dzieci to jest mega fajna atrakcja. Nie wiem, jak Natanowi się spodoba. On tam był, będąc małym dzieckiem. Miał 1,5 roku. Ale nie pamięta. Ale głównie idziemy tam dlatego, że tam jest kino 7D. Więc ruszają się fotele, czy 8D.
8D. 8D.
Pryska wodą, wiesz, wiecie, jest tak, no ogólnie jest dużo fajnych efektów.
Kino 6D jest. Myślałem, że 8D. Tu jest w ogóle fotogaleria 3D. Jak się ma okulary w domu, się zobaczy na ten, to zdjęcie jakby jest trójwymiarowe. Fajna rzecz. Zobaczcie. <clears throat>
Spróbujcie to przeczytać.
Przeczytaliście pewnie normalnie, a litery są pozamieniane.
Wiecie dlaczego?
Bo zobaczcie. Przyżetać tekst bez większego problemo. A tak naprawdę czytamy, ponieważ mamy iluzję, nie? O.
Nie, chodzi o to, że nie czytamy poszczególnych liter, ale czytamy całe wyrazy.
A tu z kolei mamy iluzję.
Tu jest czarna dziura, tu jest iluzja, czekaj. Nagram widzom czarną dziurę.
To jest płaskie. Czy to zauważycie, ale...
Ja widzę, jak się kręci w prawo. Serio? Ja, ale iluzja.
No, w prawo.
Tu się jakoś coś osłania? Nie.
O, a jest. Prawie by się wyśliznął. Ale byka. A tutaj mamy?
Czy to możliwe?
To możliwe?
O, iluzja. Pełną gębą, panie. O, to jest fajne. Te linie poziome są różne. Nie? Wygląda, jakby nie było, tak naprawdę są.
No, wygląda, jakby były pochylone. A są równoległe. Czy te kraty są nieruchome? Zakładam, że powinny się ruszać, ale moje oczy są zepsute i nie działają. Który klocek jest najwyższy?
Wszystkie są równe. Spójrzcie, ten się wydaje najwyższy, ale jest na tyle.
No. Tak.
A ten się wydaje najniższy i też jest na tyle.
No.
Jednakowej wysokości.
Te iluzje, czy te kwiaty się kręcą? Się kręcą.
Ciekawe, czy widzowie to widzą. Zrób tak zbliżenie na kwiata jednego widzą.
Nie, widzowie tego nie widzą. Nie widać, że się kręci na aparacie. To by musicie sobie to wyobrazić.
Okej.
Ja uwielbiam park linowy. Kiedyś przechodziłem je tak naprawdę automatycznie. Ej, gdzieś tu blisko pociąg blisko jest.
Po lewej stronie jedzie.
Przechodzimy przez slalomy.
Odkryłem nowy gatunek. Natan pierwotny, Nati pierwotny. Żył w czasach mamutów.
To będzie Tyrannosaurus Rex. Tyranozaur! Dzień dobry!
To Triceratops.
Tak, małe triceratopki.
Nie.
Cześć, mały triceratopku. Kurczę.
Ten jest spinozaur, wiesz czemu?
Czemu?
Bo się strasznie spinał.
<laughs>
Nie spinaj się tak, stary.
Powiem wam szczerze, że jeżeli ktoś jest taki mały, Fajnie pewnie by się bawił.
I latem, i latem.
Ale dla mnie? No okej, fajnie.
Można, może jak ktoś interesuje się dinozaurami.
Nie nagrywaliśmy nic w kinie 6D, bo wyście i tak nie mieli takiego efektu.
Tak, bo ruszały się fotele, pryskało wodą, dmuchało wiatrem.
W ogóle była animacja nie o dinozaurach, także...
Piotruś Pan, ale też fajna. Jednak to, czego się uczyliśmy 2 lata temu, gdzieś zostało w głowie, ale łatwo wcale nie jest. Także na jakiś wyciąg idziemy, o kurczaczku. No i pierwszy zjazd. Trzeba też zaliczyć upadki, by nauczyć się podnosić. Więc póki co też się tego uczymy. A to wcale nie jest takie łatwe.
Słuchajcie, generalnie jesteśmy po półtorej godzinnej lekcji jeżdżenia na nartach. Czego się nauczyliśmy? Mój tata nauczył się skręcania, ja jeszcze muszę to poćwiczyć.
Ale dopiero na ostatnim zjeździe, także nie jestem orłem.
Ja jeszcze muszę poćwiczyć tak naprawdę skręcanie. Nie umiem wstawać, ale hamuję już tak naprawdę perfekcyjnie i normalnie bez żadnego upadku udało mi się trzy ostatnie trasy zjechać.
Już tutaj na talerzykach podjeżdżaliśmy. Pod ten niski tutaj, jak widać, niski, bo niski, ale no można pojeździć stok. I zjeżdżaliśmy. Więc jakie wrażenia?
No wrażenia kozackie, szczerze. Polecam wam giga, nawet jeżeli nie miałoby z tego być jakieś, nie wiem, giga zainteresowanie, czy giga jakaś super pasja, to warto spróbować, bo jednak jest to fajna zabawa.
Pracują inne partie mięśni przede wszystkim. Nogi pracują bardzo, uda. I co ciekawe, co dla mnie jest takie dziwne, że te buty są takie sztywne i można się na nich opierać, nie? Piszczelami i tak dalej. I tym się steruje, jak kierownica.
No. No.
Ale mega fajnie. Ja też jestem zachwycony. Aż mi banan wrócił na twarz.
Pan trener Vincent. Bardzo fajny gościu.
Bardzo fajny, fantastyczny. W ogóle fajna szkoła, bo 2 lata temu też mieliśmy fajnego instruktora.
Chyba tego tam, który tam był.
Tak, tak, chyba możliwe. To co, no to lecimy.
No i co jeszcze? Ale słuchajcie, nie nagrywaliśmy nic, bo zjeżdżaliśmy tak naprawdę ze stromej...
Ja nagrałem z 2 ujęcia.
Tak? Zjeżdżaliśmy ze stromej górki, mogłem wziąć GoPro. Nagrywałbym to dla was. Nie wziąłem GoPro, jest lipa, byście widzieli wszystkie moje upadki. Ale na kolejną lekcję już wezmę GoPro i pokażę wam to od zera
Do bohatera.
do narciarera. Narciarera.
Okej.
Tak, jutro idziemy tutaj na snowtubing. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Słuchajcie, kolejnym razem będą ujęcia z GoPro, ze snowtubingu i z nart. A ja wam dziękuję i widzimy się już jutro. Cześć!